Cześć, z tej strony Piotr Canowiecki z ChinskiRaport.pl. Przygotowałem dla Ciebie materiał na temat importu fotowoltaiki z Chin. Dlaczego jest tak duże zainteresowanie wśród importerów fotowoltaiką? Wpływa na to parę czynników. Pierwszy to różnego rodzaju dofinansowania, programy, a kolejna kwestia to niskie cło. Jeszcze parę lat temu na panele fotowoltaiczne, na inwertery było cło antydumpingowe bardzo wysokie, natomiast teraz jest to 0%, więc jeszcze bardziej się opłaca. A kolejna kwestia to to, że Chiny są po prostu największym producentem fotowoltaiki na świecie. Wiele osób pyta nas, jak importować właściwie panele fotowoltaiczne, czy można samemu zaimportować panele fotowoltaiczne z Chin. Od razu odpowiem, że tak, natomiast pojawia się sporo błędów. Ja Ci opowiem o takich 5 najpopularniejszych błędach, które widzę wśród importerów przy imporcie właśnie fotowoltaiki z Chin. Pierwszy taki problem to jest niedobranie właściwego dostawcy. I to, że chcemy importować panele, to fajnie, ale ważne, od kogo te panele kupimy. Dobrze dobrać dostawcę do naszych możliwości. Często, jeżeli importer mały szuka zaledwie na parę domków jednorodzinnych panele, a napisze do jednego z największych producentów w Chinach, to taki producent często nawet nie odpisze nam na maila. Jeżeli masz bardzo duże możliwości zakupowe, jasne, możesz znaleźć tych największych dostawców, ale tutaj w większości przypadków najlepszy będzie również poza kontaktem mailowym, kontakt osobisty, spotkanie się, porozmawianie. Ale są także mniejsi producenci paneli, którzy są w stanie dostarczyć dobry produkt, dobrą jakość. Także jeżeli masz mniejsze możliwości zakupowe, to może znajdź dostawcę bardziej dostosowanego do swoich potrzeb. Jeżeli chcesz producenta, to pamiętaj, żeby zrobić również kontrolę jakości na miejscu w fabryce i sprawdzić, czy ten dostawca spełnia Twoje wymagania, wymagania unijne. Także dobierz dobrze swojego dostawcę. Nie kupuj też od przypadkowych firm z internetu, bo można się na tym po prostu przejechać. Także pierwsza kwestia i problem, z którym najczęściej się spotykamy, to jest wybór po prostu nieprawidłowego dostawcy do potrzeb importera. Kolejna kwestia to wiąże się z tą pierwszą nieodzownie. Jest to jakość, a czasami po prostu jej brak. Jak wiemy, Chiny są największym producentem paneli fotowoltaicznych na świecie, ale to nie znaczy, że każdy producent produkuje panele najwyższej jakości na świecie. Będą tacy, którzy będą produkować super jakość, tacy, którzy będą produkować jakość średnią, ale znajdą się też firmy, które po prostu będą produkować jakość, powiedzmy sobie wprost, słabą i nie będziesz zadowolony z tej jakości.
Jak się przed tym ustrzec? Przede wszystkim dobry dostawca powinien przedstawić Ci referencje, poza tym przeprowadź kontrolę jakości nie tylko przy załadunku, ale również w czasie produkcji, żeby można zobaczyć działanie tych paneli, wydajność i wszystkie parametry, abyś wiedział, że to, co opuszcza Chiny, spełnia Twoje wymogi jakościowe. Także dopilnuj jakości, zwłaszcza przy tych pierwszych zamówieniach, przy tych pierwszych transportach. Panele fotowoltaiczne to jest drogi produkt. To nie są miski dla psa czy maty do jogi, gdzie zaryzykujemy często parę tysięcy dolarów. To są już większe zamówienia, poważne pieniądze, także dopilnuj jakości, zadbaj po prostu o swoje interesy. Kolejna kwestia to oznaczenia. Jest to niezwykle ważne. Jeżeli chcesz sprzedawać panele, jeżeli chcesz, żeby one w ogóle przeszły odprawę celną, to muszą mieć niezbędne oznaczenia. Nie będę wszystkich tych oznaczeń tu wypisywał, ale przygotowałem blog post na ten temat, także będzie on podlinkowany w tym filmie. Zobaczysz tam, jakie dokładnie oznaczenia muszą być na panele, jakie normy muszą spełniać i ważne, żeby tego dopilnować. Kolejny problem, który bardzo często się pojawia, to transport. Dobierz formę transportu właściwie do swojego produktu. Pamiętaj, żeby towar był dobrze zabezpieczony przy transporcie. Nieraz widzieliśmy sytuację, kiedy panele przyjechały w opłakanym stanie i potem importer miał pretensje do chińskiego dostawcy, kiedy sam nie dopilnował tego, żeby towar był dobrze zapakowany. W niektórych sytuacjach unikałbym drobnicy, raczej zamawiaj pełne kontenery paneli, aby mieć pełną kontrolę, jak towar jest poukładany, dobrze go zabezpiecz do transportu. Przygotuj się do procesu transportu nie tylko pod kątem dokumentacji, ale także zabezpieczenia Twojego towaru w kontenerze. Kolejna kwestia to gwarancja. Jeżeli odsprzedajesz swoje panele klientom, to pamiętaj, że Ty wystawiasz gwarancję na swój produkt. I pytanie, co jeżeli panel z Chin nie spełnia gwarancji? Są tutaj różne sposoby. Pierwszy ze sposobów to po prostu zbuforowanie sobie ilości, zamówieniu trochę większej ilości towaru i w razie czego, jeżeli jakieś panele nie będą spełniać standardów, będziemy je mogli wymienić klientowi i dotrzymać gwarancji po naszej stronie. Przypominam, że my jako importer odpowiadamy za produkt, który wprowadzamy z krajów trzecich, czyli w tym wypadku z Chin, a nie Chińczyk. Natomiast jeżeli chcemy, żeby strona chińska odpowiadała, to wypadałoby spisać z nimi umowę, nie działać tylko na zasadzie faktury pro forma. Umowę spisz w języku chińskim, profesjonalny kontrakt handlowy, dopilnuj, żeby właściciel firmy podpisał ten kontrakt. Także bardzo ważna kwestia, jeżeli chcesz być chroniony przez chińskie prawo w Chinach, to ważne, żeby mieć umowę handlową. Jeszcze na sam koniec przygotowałem dodatkowy punkt, a mianowicie gdzie produkowane są najczęściej panele. Czy to są całe Chiny? No okazuje się, że nie. Największe skupiska, zagłębia produktowe produkcji paneli fotowoltaicznych to jest Shenzhen oraz Szanghaj. Dzięki za obejrzenie tego materiału. Zostaw łapkę w górę, zostaw subskrypcję oraz komentarz o treści Chiny.